Dzień dobry Państwu, a Państwo na wycieczce widzę. Skąd jesteście? To ta zupa to właśnie od nas, z Koalicji Europejskiej. Ja się nazywam Ula Pasławska, kandyduję w wyborach do Europarlamentu. A Państwo rozumiem, że na, na wycieczce jakiejś takiej, tak? A skąd?
Wielkopolska.
A, Wielkopolska. No to pozdrawiam, to tam jest taki Andrzej Grzyb. Bardzo, doktor Andrzej Grzyb, bardzo też solidny człowiek. E,
Nie, czasami po prostu spadnie i leży na dnie.
Wybory zapraszam. E, rosół domowej roboty makaron.
W ramach Mhm.
Ojeju, a kto robi?
Pani robiła, tak?
A, <laughs> Dobrze, próbujemy.
Uśmiechnij się, Ula.
Taki zrobimy gęstsze. Dobre, zdrowe, nasze, polskie. Gęste dać jeszcze makaronu, nie? Żeby się najadł.
Tak, dołoży pani, bo żeby nie, nie zgłodniała, bo już mówi, że będzie głodna.
To jeszcze nam... To teraz tak, będzie pan musiał tak, wziąć to w ten sposób, dobra?
I...
No dobra.
Dziękuję bardzo.
Powiem tak, to była bardzo interesująca i bardzo ważna dla mnie kampania i myślę, że to była ważna kampania dla nas wszystkich. Zjechałam dwa województwa, setki, ponad dwieście gmin. Byłam i na północy, i na południu. Spotykałam się z ludźmi, z, z rolnikami, z przedsiębiorcami, z samorządowcami. Rozmawialiśmy o wielu wyzwaniach, które są dzisiaj przed nami. Rozmawialiśmy o wielu problemach. Rozmawialiśmy o tym, co należy zrobić, aby podnieść jakość życia w naszych dwóch województwach, żebyśmy chcieli tutaj żyć, inwestować, tutaj mieszkać, tutaj ściągać też swoje rodziny. Spotkałam wiele wspaniałych ludzi, spotkałam wspaniałe kobiety, o tym może tak mocniej, które też dbają bardzo o swoje rodziny, chcą, aby ich, ich dzieci mogły tutaj się rozwijać, żyć, aby mężowie ich mogli pracować blisko domu. Rozmawialiśmy o życiowych, zwykłych sprawach, a dzisiaj podsumowujemy to na jeziorze Ukiel. Przypomnę, że jest to inwestycja wspólna. Samorząd województwa, kiedy byłam wicemarszałkiem, przekazał dotację unijną dla pana prezydenta Grzymowicza, który zrealizował tak piękne przedsięwzięcie. I robimy to ze smakiem, rozlewamy rosół i też powiem dlaczego. Kiedy moi koledzy w Sejmie pytali się, dlaczego przyjęłam takie hasło dobra gospodyni, to mówili, ty prawniczka taka no i wyemancypowana do przodu, dobra gospodyni to rosół rozlewa. Mówię, nie, dobra gospodyni dba o wszystkich, tak jak o członków swojej rodziny. Natomiast skoro chcieliście, dzisiaj jest rosół przepyszny, z, z restauracji tutaj lokalnej. Przygotowaliśmy też lokalne produkty, jagodzianki, przepyszne ciastka z tutaj lokalnych piekarni, jabłka z sadów warmińskich, no i kura do rosołu też była tutejsza. W związku z tym rozmawiamy, smakujemy, kończymy w ten sposób wspaniałą kampanię, która była wspaniałą przygodą.
To tak dziwnie trochę wygląda pani tutaj teraz. Za kilka godzin y, poseł Protas pod ratuszem. No niby razem, ale jednak osobno.
Zawsze razem i w sprawach ważnych jesteśmy zawsze razem. Koalicja Europejska jest takim przedsięwzięciem, myślę, że bardzo ważnym i bardzo eksperymentalnym, ale też pokazuje, że i różnym, bo taka jest Europa, różna, e, ciekawa, różni ludzie i my jesteśmy tacy sami w Koalicji Europejskiej. E, Każdy z nas prowadzi indywidualną też kampanię, ale budujemy razem siłę wspólnej Polski, Koalicji Europejskiej. To jest ważna sprawa. Dzisiaj wygrać wybory, budować silną Polskę w Europie. O to nam chodzi. Budować sojusze dla Warmii i Mazur, Podlasia. To są nasze wyzwania.
Zapraszamy na pyszny rosołek i kanapeczki z kaczką, naszą regionalną. Można? Oczywiście, proszę bardzo. I koniecznie weźcie e, wizytóweczki dla rodziców. Powiedzcie, żeby poszli na wybory i głosowali tutaj na panią Ulę.
To kto jedzie odważnie? Koleżanka?
Tak.
Idziemy tam!
A tam.
Mam, mamy ten środek transportu.
Śmiało, śmiało.
No, znamy się. Dwie ręce zapchamy. Kolega.
Najpierw weź kanapkę, a potem jagodziankę.
Zapraszamy na rosołek.
A to nie może. To normalnie mieszkańcy. Tak, tak dbamy o skórę. Nie, dopiero ale troszeczkę coś mocniejszego, jakąś kanapeczkę.
To chociaż jabłuszko.
Tu bezpiecznie.
Dziękujemy na razie.
Na razie dziękujemy.
Moją wizytówkę.
Proszę bardzo.
Ja się nazywam Ula Pasławska.
Dziękuję bardzo.
Eee, mogę panu też przekazać?
Nie parzyło, bo to gorący, świeży.
Włożyć tu wizytówkę swoją.
Z którego?
Już momencik.
No to na grzyba macie
Dziękuję.
No to super.
głosować.
Super.
I zapraszamy na kanapeczki z pyszną kaczką regionalną.
Ważne, żeby dobrą nowinę o Koalicji Europejskiej nieść.
Truskawki nie, nie polskie. Wielkopolska, coś to opanowała Wielkopolska.
Polskie, ale z folii.
No właśnie, to jakby szkolenie chyba jest. Czekaj, ja tą torebkę to już mogę tu odłożyć zasadniczo, po co ja ją noszę? Mówi, żeby przynieść tą koszulkę, to przyniosę.
Już jadłem, kochanie.
W bagażniku jest?
Bardzo się cieszę, niech pan koniecznie spróbuje kanapek naszych.
Nie wiem. E, w tej torbie chyba, wiesz? W torbie tutaj.
O, tak, fajnie.
Siebie na, do, na, na co dzień.
W torbie tej, która jest tutaj gdzieś. Dobra gospodyni, kandydatka do Europarlamentu, czyli ja, osobiście nalewam.
Tu sobie wybierz, którą chcesz. Połówkę? Proszę.
Zapraszam Państwa, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Proszę. Tak, proszę.
Naprawdę.
Proszę bardzo. Tak?